Powiem tak, ja nie mogę powiedzieć, że ktoś powinien, ktoś nie powinien, bo mi się wydaje, że reguły nie ma. Jeżeli klienci są na Facebooku, no to ja nie wierzę, że firma nie może znaleźć jakiegoś takiego sposobu, żeby się tam z nimi dobrze porozumieć. I co ciekawe, tak naprawdę chyba głównie duże firmy mają raczej problem z wejściem na Facebooka, zwykle przez jakieś ograniczenia korporacyjne, tak? Zwłaszcza jeżeli to są jakieś duże międzynarodowe firmy, um, gdzie y, politykę obecności w ogóle w social media zwykle narzuca, załóżmy, centrala, która jest w zupełnie innym kraju, działa w zupełnie innych warunkach. One na pewno są. Alkohol chyba ma najprościej stosunkowo, bo tam jest tylko kwestia wieku, więc trzeba się stosować do tego legalnego wieku w danym kraju, a jeżeli, um, jeżeli działamy na kilka rynków, to najlepiej w ogóle ustawić tą granicę na dwadzieścia jeden lat, bo to jest taki najbezpieczniejszy wiek, powiedzmy, dla wszystkich rynków. Tytoń, z tego co wiem, w ogóle nie może być chyba na Facebooku. Wiem, że niektóre leki mają też ograniczenia, no oczywiście rzeczy typu broń, hazard, tak, to są rzeczy pod ścisłą kontrolą. Że były jakieś takie zabawne ograniczenia a propos produktów mlecznych, że można było mieć stronę, ale nie można było na przykład rozdać sobie kilograma jogurtu, tak, jako nagrody w konkursie. To jest, to jest właśnie zabawne i też o tym powstaje sporo artykułów, że można na Facebooku właśnie wygrać tam alkohol, czy załóżmy, czy, czy, czy reklamować alkohol, ale jest problem na przykład z mlekiem czy z serem. No ale to już, to już są, niektóre z tych ograniczeń to jest ewidentnie po prostu wymóg chyba amerykańskiego prawa i też Facebook, myślę, zanim przeaudytuje wszystkie lokalne właśnie przepisy i się podostosowuje, to jeszcze minie parę lat.